Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony ja, Nikodem alias Ciachoowsky i zapraszam was serdecznie na pytania i odpowiedzi, czyli Q&A. Długo, długo trochę musiałem szukać pytań jakichś, musiałem tutaj próbować trochę, bo no potrzeba było pytań, więcej pytań trzeba jak do pieczenia chleba i wreszcie udało się coś wyciągnąć. Trochę tego dostałem. Miałem pierwotnie plan, aby zrobić tak, że wszystkie pytania z tych wszystkich Q&A od 19 roku na przestrzeni lat, ale odpuściłem sobie, bo to było czasochłonne trochę. Może coś z tym zrobię, z tymi dawnymi pytaniami też, może mi się to jakoś uda kiedyś połączyć. Nie będę tutaj obiecywał na lewo i prawo. Ale w każdym bądź razie dziękuję Wam serdecznie za merytoryczne pytania i zapraszam Was do oglądania Q&A.
Chymon Szołownia zadaje mi następujące pytania. Pierwsze, co to? Czy byłeś kiedyś we Wdeckim Młynie? Nie, ale przejeżdżałem nieopodal przez te tereny. Czy jesteś teraz we Wdeckim Młynie? Nie, w Gdyni. Czy będziesz kiedyś we Wdeckim Młynie? Nie wiem. Dlaczego Rancho jest najlepszym serialem na świecie? Bo jest po prostu życiowym serialem. To jest po prostu serial, który pokazuje bardzo zabawnie polską wieś i taką wspólnotę wiejską. Po prostu brakuje mi słów, żeby to opisać. Dlaczego Fala Zbrodni jest najlepszym serialem na świecie? Szajba. Dlaczego Święta Wojna jest najlepszym serialem na świecie? Bo pokazuje, jak na Górnym Śląsku żyją Hadysi, a obok tak zwani gorole. I to w taki satyryczny sposób, a nie taki na chama. Czego się boisz? Nie bój się, nie bój się wyznaczyć n, bo to jest zmienna statyczna deklarowana statycznie. Musisz podjąć decyzję. No to wtedy boję się n. Mam też pewien lęk, nie chcę do końca tutaj mówić jaki, ale nie wiem, czy powiedzieć, czy nie, ale mam pewien lęk, mam pewną fobię, ale nie wiem, czy mówić tutaj. Może na razie nie, chociaż niektórzy mogli na live się dowiedzieć jaki. Gdybyś był prezydentem USA, to czy dofinansowałbyś Wdecki Młyn Śluzem w Kurierze TVP3? Tak, dofinansowałbym, definitywnie. Czy miałeś kiedyś swoją wizję Wdeckiego Młyna? O ile wiem, chciałeś z tego młyna zrobić drugi wielki młyn w Gdańsku. Nie miałem jakiejś swojej wizji Wdeckiego Młyna, jak już. Ale... A dlaczego by z tego nie zrobić takiego mini Gdańska? <laughs> Dobre, dobre. Pozdrawiam cały Wdecki Młyn. Test kardowo G pisze. Kiedy polubiłeś telewizję i archiwizację i radio? Tak zaczęło się koło 2008-2009 roku i pamiętam, że pytałem się rodziców, mamo, tato, jak to było za waszych czasów i tak się zagłębiłem, tak buszując po starym YouTubie. No i tak wyszło w sumie. Archiwizacja, no powiedzmy, że też, chociaż archiwizacją to ja się nie zajmuję osobiście. Nie.
Ale jak najbardziej, bo lubiłem tak w 2008-2009 roku, tak te okolice. Czy będą nagrywane gry? No pewnie, na live'ach na przykład, oczywiście. Skąd pomysł na aktualny kanał na YouTubie? No, wszystko zaczęło się w sumie w 15 roku, kiedy konto Google założyłem, a filmy zacząłem publikować 3 lata później, no i tak wyszło. Zawsze jakaś idea przyjdzie na aktualny kanał, na przykład teraz wrzucam jakieś materiały na shortsach, bo to też się wybija i to też daje aktualnie nawet rozwój pewien, nawet sam widzę, że ostatnio pochwalę się, że mi subskrybentów przybywa i jestem z tego dumny, jak to obecnie wygląda. Czy chciałbyś pracować w telewizji lub radiu? No a czemu nie? Fajna praca, nawet sam mam doświadczenie z rewalstacji i z tych rewalskich mediów potęgi prasy. Jakieś plany na przyszłość? No to chciałbym być tłumaczem przysięgłym, chciałbym dobrze zarabiać. Również będę rozwijał swoją działalność internetową na Instagramie czy na Facebooku, na publicznym bądź tutaj na YouTubie. Chciałbym dalej też rozwijać się muzycznie, będę pisał pewnie jakieś na przykład wiersze czy coś w przyszłości dalej. Ja chciałbym być dalej po prostu takim sobą, tym kim jestem, takim żarliwym humanistą, człowiekiem orkiestrą i jestem z tego po prostu dumny, jeżeli chodzi o moje plany na przyszłość, no i oczywiście zawodowo chciałbym się realizować, chciałbym dobrze zarabiać. Skąd pomysł na trzyodcinkową serię historii kanału? Ogólnie miał to być najpierw jeden film, potem uznałem, że dwa, a potem, że trzy. Trochę też pamięć na dysku mnie wtedy ograniczała, ale na szczęście uporządkowałem sobie wszystko parę dni temu i teraz jest lepiej. I ogólnie tak pomyślałem, a w sumie w 15 roku założyłem kanał, w 25 mija 10 lat, to tak pomyślałem, przydałby się jakiś film specjalny o swojej historii. I nie powiem, widzę, że się dobrze przyjęło to wszystko i że się podoba widzom ogólnie. I naprawdę cieszę się z tego, że zrobiłem tę serię, bo to też opowiada o mojej historii kanału na YouTube. Czaowaty pisze: co sądzisz o takim ciągłym życiu na walizkach? Wolisz podróżować w różnych celach, na przykład zawodowych, czy gdzieś się zatrzymać? Życie takie w podróży jest ciekawe, ale też nie lubię być zabieganym. Lubię też trochę odpocząć, nie lubię tak być cały czas na nogach. Ja bym to sobie jakoś zagospodarował. Wolę podróżować w takich celach bardziej osobistych, ale zawodowe też nie zaszkodzą, więc warto też się gdzieś zatrzymać. Czy myślisz, że umiejętności nabyte na YouTubie przydadzą ci się w życiu późniejszym? I mam tu na myśli kwestie techniczne, montaż, sztuka operatorska, jak i radzenie sobie w różnych sytuacjach. No ja myślę, że tak. Że przydadzą się w życiu późniejszym w jakiś sposób. Także te umiejętności techniczne. Zapomniałem o trzecim pytaniu. Spoko, zdarza się. To pytanie pobija, bo 4 to pechowa liczba w Japonii. Okej. Jakbyś znowu zakładał kanał na YouTube, to czego byś nie zrobił? Ja bym się kompletnie izolował od jakichś takich dramowych kręgów, takich różnej maści. Może po prostu, może bym nie był tak też jednocześnie aż taki neutralny w konfliktach, bo trochę to było niepotrzebne kiedyś. Ogólnie też bym nie popełnił pewnych błędów, których dokonałem, no ale cóż, błędy się każdemu zdarzają. Nie wiem właśnie, czego bym tak dzisiaj nie zrobił. Ale pytanie jest naprawdę takie filozoficzne i to doceniam, bo ja bardzo lubię takie humanistyczne pytania, takie nawet duchowe. Na szatana mam dziś chęć. 666. Gdyby nie kwestie wizerunkowe, to jaki content byś dziś robił? Dzisiaj może by było więcej takiego memicznego contentu na tym kanale. Może by było więcej jakichś przeróbek. A ogólnie odkąd wstąpiłem do działalności publicznej, do aktywizmu, trochę się izoluję, dystansuję się trochę od tego w jakiś sposób, bo dbam o swój PR i nie chcę, żeby to się źle skończyło. I nie, to nie jest tak, że się chwalę tym na lewo i prawo, jak coś oczywiście, mówię to, jeżeli nie daj Boże by się znalazł ktoś tutaj złośliwy na kanale. Ale ty trzeba dobrze rozumiesz, o czym mówię, doceniam to. Dbam o swój PR i po prostu dlatego na przykład unikam trochę za bardzo memicznego kontentu. Jakieś memy czy jakiś shitpost się pojawi, ale nie aż tak często jak kiedyś, jak na przykład kiedyś wrzucałem te przeróbki ofert sklepowych. I w sumie ja wiem, nie wiem, ale pewnie gdyby nie kwestie imidżu, wizerunku, to pewnie bym wrzucał więcej jakiegoś takiego shitpostowego kontentu na tym kanale. Chybon Szołownia ponownie zadaje mi pytanie, czego słuchasz na traktorze? A różnych rzeczy, różnych. Mój gust muzyczny jest taki dosyć złożony, różnorodny, więc właściwie słucham tego, co popadnie na traktorze. Tituson Artaur zadaje mi następujące pytania. TVP3 czy Polsat 2? TVP3. Wysocka Sznepf czy Stanowski? Wysocka Sznepf. Gdzie jest Ziobro? Na Węgrzech. Na Węgrzech się ukrywa i niech stamtąd wraca. To samo Romanowski. Dramat jakiś to jest. Dlaczego masz 30 lat? Za dużo białek w dzieciństwie. Czy lepiej zajmować się równaniami różniczkowymi czy językami tureckimi? Językami pochodzenia turkijskiego. Co się motywuje do życia? Radość, szukanie dobrych stron, to co jest ogólnie dobre, no taka dobroć i po prostu radość. Ten taki, i nawet natura też mnie motywuje do życia i zainteresowania. Rancho czy Władcy Much? No teraz to mnie zastrzeliłeś, wybieram oba. Ale jak jedno, to prędzej Władcy Much. Chociaż Ranchem też nie pogardzę. Joanna Dunikowska-Paś czy Dominika Sitnicka? Trudny wybór, ale wybiorę Sitnicką. Co dzisiaj jadłeś? Naleśniki. Robiłeś kiedyś Banana Sprite Challenge? Nie. Twoja opinia o Piłsudskim? Był mężem stanu, miał coś tak, miał taką charyzmę, taką smykałkę w sobie. Umiał to wszystko zjednać, tak połączyć do jednej kupy, jednak niestety miał pewne wady, na przykład autorytarny taki pewien ustrój sanacyjny. W końcu no Bereza Kartuska i te inne sprawy, czy pologizacja Ukraińców, czy Białorusinów, ale on ogólnie był w porządku, mimo wszystko. Taki polski Ataturk bym powiedział. Obu bardzo cenię.
Czy zamierzasz zostać prezydentem? A kto wie? Na razie nie, ale może kiedyś znajdzie się taka chwila, że przyjdzie taki czas i będę może startować, kto wie. Pater ZDZ zadaje mi pytania. Skąd właściwie wpadł do siebie pomysł stworzenia serialu dokumentalnego z okazji 10 lat twojej działalności na YouTube? Tak jak już mówiłem wcześniej, chociaż ty to pytanie zadałeś wcześniej, ale to spoko. Po prostu tak pomyślałem, 10 lat mija od założenia konta na Google, czyli od powstania kanału, to pomyślałem, żeby zrobić coś takiego specjalnego, taką historię. Czy miałeś kiedyś swoją wizję Polski? Tak, miałem. O ile wiem, chciałeś z tego kraju zrobić drugi Bangladesz. <laughs> No, przesadzałem, ale nie było to robione celowo. Ale teraz mam inne sposoby demograficzne, żeby było bardziej realistycznie. Ale nie, nie chciałem zrobić z Polski drugiego Bangladeszu, chociaż fakt, wychodziły takie notowania, że byłoby pewne przeludnienie w tym kraju. <laughs> Śmieszy mnie to nawet w pewien sposób, że tak mi wychodziło. Dlaczego według ciebie Władcy Much są najbardziej ulubionym serialem animowanym? Mają aluzje życiowe, społeczne, są taką pewną też satyrą. Pokazują też na przykład życie młodego pokolenia Polaków, też polskie szkoły na przykład pokazują. To jest taki serial, który jest odwzorowaniem w pewien sposób nawet polskich realiów lat 2000 i ma takie nawet życiowe przesłanie i pewne nawet morały ukryte w odcinkach. Czego się bałeś w telewizji, jak byłeś mały? No to bałem się na przykład Identu TV4 i ogólnie tej oprawy z Matrixem z 2000 roku, myśląc, że tam jest takie wielkie oko w tle. Bałem się panicznie kiedyś oprawy jedynki z 2001. I uwaga, bałem się, uwaga, kartonów For Fun TV. Śmiesznie to zabrzmi, ale fakt, ale trochę się bałem, fakt. Trochę się bałem kartonów For Fun TV, jak byłem mały. Gdybym był prezydentem USA, to czy planowałbyś fuzję Głosu Ameryki z PBS? A przydałoby się, dlaczego nie? Taka jedność by się przydała mediów narodowych w takim kraju jak Stany Zjednoczone. Można by też było przyłączyć do tego Radio Wolna Europa, szczególnie za sprawą Głosu Ameryki. Codanovia pyta, skąd u ciebie taka smykałka do państw turkijskich? Miałem 9 lat i tak się zafiksowałem tak w jakiś sposób, nie do końca wiem jak, ale po prostu mnie to tak zainteresowało, że te języki są tak do siebie podobne, te kultury. I tak pomyślałem, ej, a czemu nie? Zresztą też warto dodać, że trochę to też może być związane z tym, że gdy byłem dzieckiem, to myślałem, że Kazachstan i Kirgistan są krajami słowiańskimi. Pewnie przez cyrylicę. A jednak nie, bo tureckimi. Ale taką smykałkę mam do dzisiaj. Nawet większą niż na punkcie słowiańszczyzny kiedyś. Czy zamierzasz w przyszłości odwiedzić te wszystkie państwa oraz rozwinąć się zawodowo w tym kierunku? Może nie wszystkie, byłem jedynie w Turcji i na nieuznawanym Cyprze Północnym, ale na przykład pomyślałem, a dlaczego by na przykład takiego Azerbejdżanu nie odwiedzić?
Miałem jechać do Azerbejdżanu na taką wycieczkę, ale tam coś było w komplecie i się nie udało niestety, ale warto spełniać marzenia. Rozwinąć się zawodowo w tym kierunku? Kto wie? Kto wie, właśnie sam nie wiem do końca, czy stricte w tym, ale może jakaś taka cząstka Turanu się znajdzie zawodowo. Oskar Sebastian 20 zadaje mi pytania. 1. Jaką masz realistyczną wizję na najbliższe 10 lat, jeżeli chodzi o moją osobę? No to będę pracować jako tłumacz przysięgły i będę dobrze zarabiał, tak widzę siebie. Będę dalej prowadził kanał na YouTubie, który się rozwinie. Będę też korzystać z innych social mediów i dalej to rozwijać. Będę wciąż aktywistą, może w jakichś wyborach wystartuję. I ogólnie widzę te najbliższe 10 lat w takiej dosyć dobrej wierze. W dobrym świetle to tak widzę, jeżeli o moją osobę chodzi. Jak większość twojego środowiska in real life podchodzi do twojej działalności internetowej? Czy ktokolwiek zareagował negatywnie? Nie. Spotyka się to z pozytywnym odzewem także, jeżeli chodzi o moją rodzinę. I bardzo mi się ogólnie podoba to, że nawet niektórzy też mnie nazywali, szczególnie za sprawą Instagrama, influencerem. Co mnie szczerze zaskoczyło. Skoro jesteś różnorodny tematycznie, to można wiedzieć, z których materiałów konkretnie korzystałeś w aspekcie takich dziedzin jak geopolityka, historia, lingwistyka, uwzględniając znajomość języków obcych, media i społeczeństwo. Geopolityka, no to z różnych książek, które mam. To samo historia, również nieco materiałów takich typu Globalista TV, itp., nie wiem, też z mediów społecznościowych, z mediów takich masowych też się dowiadywałem nieco i też z rozmów z moją rodziną, szczególnie z moim dziadkiem, który ma wielkie doświadczenie życiowe i wiedzę na te tematy związane właśnie z tym, że on doświadczył sporo od okresu międzywojennego aż po dzisiejsze czasy. Lingwistyka, no to z różnych książek, na przykład Turecki je gryzie, też na przykład z takiej stronki Omniglot, też z YouTube'a jakieś nagrania czy nie nagrania. Znajomość języków obcych, no to z książek, jak już mówiłem, też nieco ze szkoły i z uniwersytetu. Duolingo, nieco tego jest. Media, no to przede wszystkim z racji na to, że się pytałem, jak to było za czasów moich rodziców, tak jak mówiłem, ze starego tak zwanego starego YouTube'a, tego ówczesnego. I też bym powiedział, że to się wzięło, też brałem, też no, korzystałem w aspekcie tej dziedziny, też literatura może aż tak nie, ale bym powiedział, że też potęga prasy tutaj mi się przydała i nawet też przykładowo to, co mam w telewizorze, czy w moim radioodbiorniku i to tak się skumulowało. Społeczeństwo to samo co geopolityka i historia, ale także osobiste doświadczenie pewnego rodzaju. Możesz też podrzucić materiały o państwach oraz miastach. Z góry dziękuję. No to o państwach i miastach taką wiedzę czerpałem z książek, gdy byłem dzieckiem. Też nieco z na przykład opowieści w szkole i tak dalej, też z własnych wycieczek i tak to się wzięło. Wszystko.
Czego się nauczyłeś dzięki internetowym znajomościom w aspekcie manier? Kurczę, trochę mnie teraz zastrzeliłeś, bo nie wiem, jak ci odpowiedzieć do końca. Ale na przykład nauczyłem się nieco na temat zaufania, że nie muszę być taki przezorny, ale też wiadomo, oczywiście wszystko w granicach, tak sobie zdałem z tego sprawę, że neutralność na przymus nie jest dobra. Nie wiem co jeszcze, ale ogólnie w aspekcie manier życia to nieco się nauczyłem. Mógłbym, nie wiem co jeszcze, nie wiem, ja nie pamiętam czy coś jeszcze, ale wymieniłem ci chociaż z dwie rzeczy w tym aspekcie. Czy jesteś otwarty na współpracę ze mną? Myślę nad pewnym projektem czasochłonnym, ale wartościowym. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Oczywiście, Oskarze, jestem otwarty na współpracę. Projekt mogę przyjąć. Mam nadzieję, że jakoś to się uda skleić i że znajdzie jakoś czas. Jak to się mówi, pożyjemy, zobaczymy. Czy masz dla nas jakąś poradę, jak być niczym człowiek orkiestra i mieć czas na to wszystko? No to przede wszystkim radzę tak, żeby się skupić na swoich zainteresowaniach, na swoich pasjach i nie bać się tego. I też szukać jakichś takich swoich dobrych stron i ogólnie dobrych stron w życiu, bo to się naprawdę przydaje i to też może dać taką kumulację pewnego rodzaju tych wszystkich pasji. I nie, nie spóźniłeś się z pytaniami, zdążyłeś jeszcze, zdążyłeś, bo jeszcze w listopadzie to pisałeś, nie ma problemu. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za zadane pytania. Trochę musiałem się w pierwszych dniach namęczyć, żeby mieć jakieś pytania, bo trochę było ich mało albo prawie w ogóle. Ale udało się coś pozyskać, jak już mówiłem na początku. Wasze pytania są bardzo merytoryczne i życiowe, co naprawdę doceniam, co bardzo, bardzo, bardzo doceniam, bo bardzo lubię tak życiowo odpowiadać i tak dalej. Tak nawet filozoficznie, takie też trochę a la mini dygresje, oczywiście nie przedłużając tego wszystkiego. Po prostu jeszcze raz wam dziękuję za wszystko, dziękuję wam za pytania, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!